Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, y, oczywiście Kukiz piętnaście y, poprze uchwałę upamiętniającą ofiary rzezi wołyńskiej. Natomiast, Szanowni Państwo, y, na słowach nie jesteśmy w stanie złożyć kwiatów, nie jesteśmy w stanie zapalić świeczki, nie jesteśmy w stanie oddać hołdu ofiarom tak brutalnie, rodakom tak brutalnie zamordowanym. Ja wielokrotnie jeżdżę na Ukrainę. Byłem w, od czasu tej eskalacji konfliktu kilkadziesiąt razy z pomocą humanitarną. Rozmawiam z Ukraińcami bardzo otwarcie. Mówię im jedną rzecz. Jeżeli nie wyspowiadacie się ze śmiertelnego grzechu zabijania kobiet i dzieci, nigdy Pan Bóg nie da wam prawdziwej wolności. Nigdy jej nie osiągniecie. Mam ogromne pretensje do polityków, tak prawej, jak i lewej strony, że chcą to pojednanie budować jedynie na słowach, na uczczeniu, na rocznicach. Nie, szanowni państwo. Trzeba bardzo stanowczo. Pani poseł, ja panią bardzo przepraszam, jeżeli mogę. Ja panią słuchałem bardzo uważnie. I to jest również apel do pani, bo słowo łatwo jest rzucić. Słowo pojawia się i znika. A ja żądam od strony ukraińskiej godnego pochówku szczątków naszych przodków. I powiem państwu, że bez względu na to, z którym, z którą obec-, z którą władzą rozmawiałem, wszyscy mówią, to nie jest ten czas. Nie, szanowni państwo, to jest właśnie ten czas, by powiedzieć im jedną rzecz. Jeżeli chcecie dołączyć do wspólnoty cywilizowanych państw opartych o kulturę chrześcijańską, zachodniochrześcijańską, gdzie jedną z podstawowych zasad jest godny pochówek szczątków przodków, szczątków zmarłych, to natychmiast macie nam zezwolić na godny pochówek dla naszych przodków. Jeśli tego nie zrobicie, nie będziemy wspierać waszych aspiracji, by dołączyć do wspólnoty państw cywilizowanych. Zostańcie z tymi, którzy robią wam kipisz w Buczy. Dziękuję.